Cześć, witajcie, z tej strony WEASEL. Zapraszam was do kolejnego odcinka z Medieval Dynasty. Dzisiaj naszym celem jest pozwiedzać trochę mapę, porobić różne zadania. Chyba zrobimy historię Uniegosta. Tam na drodze stoi ptak. Gdybyśmy w niego włócznią rzucili. Trafiłem! Co jest? Po bardzo długiej i emocjonującej rozmowie z Dobroniegą dowiedzieliśmy się tyle, że zakochała się w dziadku ze smutnymi oczami. Dostaliśmy jeszcze zadanie od niej, żebyśmy sprawdzili, co się stało z dostawą żyta, bo nie dostaje dostawy żyta, a jak tawerna nie będzie miała żyta, to straszne rzeczy mogą się stać. Dobra. Jest Jarogniewa. Podczas długiej rozmowy z Jarogniewą dowiedzieliśmy się, że żałuje tego, że poślubiła debila. I odesłała nas do Nadara, bo ona nie wie, co się stało z dostawą żyta, bo okazało się, że ma problemy z plonami żyta i musiała zamówić z dalekiej wioski rolnica, która jest oddalona 1300 metrów od nas, więc będę mieć bardzo długą wyprawę. O jacie, bandyci. Zatarasowali most. Jeszcze łuk mają. Odsuń się. Won. Dostałem. Uciekasz? Dobra, mam monety. Trzeba drugiego dojechać. Tylko że on ma łuk. Przez to, że przypadkowo kliknąłem menu budowania, dostałem i mam 0,9% HP.
Ale fart. Właściwie nie fart, że dostałem, ale fart, że nie zginąłem. Dobra, zabiłem. Mam łuk. Kamienna strzała, kamienny nóż, monety. Ale mało HP mam, muszę się uleczyć. Okrągła drewniana tarcza. Szkoda, że wcześniej tego nie miałem. Monety, wino jagodowe. Jabłko i miedziane strzały. Co jest? Nie sądziłem, że bandyci mogą czekać na drodze do rolnicy. Wyposażę sobie drewnianą tarczę. Dobra, tutaj są namioty. Prawdopodobnie tych bandytów. Sztabki żelaza! O, wiklinowy kosz i pieczone mięso w środku. Dobra, stokrotki. Jaki one efekt dają? Dobra, plus 2 zdrowia. Dziurawiec zwyczajny. Minus 2 zatrucia. Ale to mi się nie przyda. Zatruty nie jestem. Mniszek lekarski. Daje 3 zdrowia. I będę szybciej biegać teraz. Stokrotki pozbieram i mniszki. Chociaż najlepiej byłoby zebrać babki lekarskie, ale tutaj żadnej nie widzę. O, nowy poziom z przetrwania. Co mogę odblokować? Z tych nowych, co patrzę, to 10% więcej zdrowia, czyli miałbym 110 HP. I wykrywanie patyków kamieni w trybie inspektora, to będzie kozackie. Biorę to. Patrzę na następne poziomy. Najlepiej by było 10% więcej zdrowia wziąć. I teraz klikam tryb inspektora i mogę sobie zbierać babki lekarskie. Okej, one są takie okrągłe. O, chata myśliwska, nowy budynek odblokowany. Teraz będzie łatwiej zbierać wszystkie itemki dzięki temu. Uleczyłem się. Muszę tylko babki lekarskie na zapas pozbierać. Bo jak znowu bandyci mnie zaskoczą, to nie będzie miło.
Po bardzo krótkim dialogu, bo był bardzo krótki patrząc na to, ile gadałem z poprzednimi lutnikami, dowiedzieliśmy się, że wysłał posłańca Nadar do Gostowi i ten posłaniec po drodze zaginął. Musimy teraz go odszukać. Na mapie nam się wyświetla pole, w którym może znajdować się ten posłaniec. Podmieniam na tarczę. Czemu mi się tarcza nie chce wyposażyć? Dobra, mam tarczę. Uff, już się przestraszyłem, że tarczy nie wyposażyłem. O nie, wraca do swojego stada. Jak tu nagle w 10 przybiegnie, to ja szans nie mam. Uciekam szybko. Tutaj na drodze leżą króliki, szybko je oskuruję, zanim przybiegną wilki. Mało czasu mam, bardzo mało czasu mam. Już biegnie z powrotem. O nie. Słyszałem wilki wyjące gdzieś daleko. Skończył mi się nóż. Mam nadzieję, że wilki się tu nie zjawią. Dość daleko są, mam nadzieję. Brakuje mi jeszcze jednego kamienia. Z wilka mogą wypaść bardzo fajne itemki. Na pewno dużo mięsa wypadnie. Futro też może wypaść. Jeszcze tego jednego króliczka tylko oskurować. I spadamy stąd. Niebezpieczna ta okolica. Dosłownie oddaliłem się od bazy i już mnie napadają bandyci, tutaj wilki. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Dzik się pojawił, że gdzieś tutaj w okolicy jest. Tutaj jest, dobra. W tą stronę muszę się kierować. O nie! To mnie niepokoi. Jest tutaj krew. Ja się teraz z nikim nie biłem. Z nikim nie walczyłem. Następna plama. Jest ich coraz więcej. Tutaj wóz przewrócony. Ruda żelaza. I kamienie. I pałka. Jest. Jest jakaś faktycznie w miarę może nawet fajna broń. Pałka.
O, jakiś tutaj kilof wbity jest. Żelazny kilof. Fajnie. Jakieś kamienie lewitujące. Dobra, tutaj leży. Hugo. Dobra. Dałem mu trochę babki lekarskiej. Nie wykrwaw się, kolego, przeżyj. Zaraz wracam. Dobra, biegnę tylko do bazy odłożyć itemki. Mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. Dobra, jesteśmy już w bazie. Odkładamy futro, len, miedzianą strzałę, miedzianą łopatę, nasiona żywopłotu, patyki, pszenicę, rudę żelaza, skórę, sztabkę żelaza, dużo waży, łuk i żelazny kilof. A do naszej skrzynki w bazie wkładamy mięso, piwo owsiane, wino jagodowe i miód pitny. Tak idę w stronę Nadara, w stronę rolnicy. I po drodze zauważyłem dziwną wyspę. O, beczka. Chmiel. Zgnilizny nie biorę, nie przyda mi się. Może coś na środku będzie.
It's biting cold.
O nie, zimno w tej wodzie mi jest. Coś tutaj gdzieś jest pomiędzy tymi drzewami. W tych krzakach dosłownie wszystko może być. O, jest. Jest żelazna łopata. I kamienie. I 150 monet pod tym. Ale kamienie wyrzucam. Ciężkie strasznie są. 4 kilo. To dużo. Wracamy do Nadara. Nadar pyta się nas, co się stało. I stawia nas przed bardzo trudnym wyborem. Albo przyjąć od niego zapłatę za to, że mu pomogliśmy, albo dać ją jemu posłańcowi, bo będzie bardziej tych pieniędzy potrzebował ode mnie. Biorę hajs. 300 monet! To faktycznie dużo tego hajsu było, dobrze, że wziąłem. I teraz muszę zwrócić do Gostowi. Ja się cieszę, że muszę teraz znowu przebiec 1300 metrów.
Jakiś tutaj namiot jest rozbity. Obóz, ale opuszczony. Tylko przez co jest opuszczony? Butelka na piwo, butelka na miód pitny, ale nie miód pitny, czyli to są zużyte już. Czy są jakieś tutaj wartościowe przedmioty? To jest solone ryby mięso. O, wino gruszkowe. O, lekka czapka. Mikstura trzeźwości. Mieszkańcom tego obozu też by się przydała. Wino wiśniowe, wino gruszkowe, butelka na wino, owsiane piwo i prosta pochodnia. Fajne łupy. Od razu sobie tą czapeczkę założę. Dobra. Jestem już w pobliżu mojej bazy, tylko najpierw pobiegnę do Gostowi odłożyć parę itemków. Skrzynia, monety i ruda miedzi. Dobrze. Drewniana łopata nie biorę. Mam żelazną. Jakiś obóz tutaj też jest. W beczce. Sadzonki. Pochodnia. Tutaj len. Wiadro. Tam jest dzik. On mnie nie widzi. Tutaj stoi dzik. Tam drugi dzik. Ja się troszkę wycofam może. Tak na tyle, żeby mnie nie zobaczyli. O! Żelazna siekiera! Od razu ją wyposażę tutaj. Tą przerzucę tu. A tą do walki tutaj przełożę. Nie mogę chodzić, tak dużo rzeczy mam w ekwipunku. Więc to wyrzucę, wyrzucę, wyrzucę. I zawalczę z tymi dzikami.
Dobra, jeden pokonany. Dobra. Oskuruję, odkładam itemki do domu, wracam tutaj, biorę resztę itemków i wracam do bazy. <clears throat> Na dwa kursy muszę wszystkie tutaj rzeczy z tego opuszczonego obozu zabrać. Bo to są fajne itemki, nie chcę tego tak po prostu zostawiać, żeby na ziemi leżało. Przyda się. Odkładamy tutaj chmiel, mięso, miksturę trzeźwości, owsiane ale, rybie mięso, wino gruszkowe, wino wiśniowe i tyle. A do magazynu odkładamy skórę, dwa wiadra, włócznię rybacką i żelazną łopatę. I wracamy po resztę itemków. Nie no, drugi dzik nas zobaczył. Mam tarczę. Dobra, już po nim. Nie, no nie trafiłem. Dobra, teraz już trafiłem. Dużo mięsa z tego będzie. Uszkodził mi się kamienny nóż, muszę nowy zrobić. Ruda miedzi, sadzonki. Czy coś tu jest jeszcze takiego bardzo ciekawego? Wino jabłkowe. Zimowa czapka, grube rękawice i zimowy szal. Będę mieć na zimę ubrania. Dobra, wszystkie rzeczy z tamtego obozu za moim domem wzięliśmy. Teraz pora tylko pobiec do Gostowi, porozmawiać z Dobroniegą, dostarczyć jej skrzynię z żytem. No już zadanie zrobiliśmy, kasę dostaniemy, będziemy bogaci. Tutaj w tej tawernie jest Dobroniega. Kłamiemy jej, że nie miałem żadnych problemów, dajemy jej skrzynkę z żytem. I do widzenia, daje nam 200 monet i reputację dynastii plus 100. Najlepsze jest to, że Dobroniega za wykonaną robotę, którą nam zleciła, dała nam 200 monet, a Nadar, któremu tylko powiedzieliśmy, że jego posłaniec jest ranny, dał nam 300. Ja nie lubię tej Dobroniegi, ona wredna jest. Nadar jest spoko gościem. Jesteśmy już w bazie. Zbudowałbym jeszcze tutaj drewutni i tam magazyn żywności, ale to nie dzisiaj, bo to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.